Siema, cześć, z tej strony Androidek. Postanowiłem zrobić taką multirecenzję gier Puppet Soccer. Cała seria jest Puppet Hockey, Puppet Tennis. Ale teraz na tapetę pójdzie Puppet Soccer, czyli piłka nożna. Pierwsze będzie to starsze, czyli z mundialu. Pam, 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 pam. No. Gra polega na tym, że się jest big głową. A to może nawet nie będzie recenzja, a to może będzie topowe i darmowe, bo te gry robią furorę. A więc... Aha, co, mam już jakiś postęp. O, w finale jestem. Muli cholernie. Z tą nagrywarką. Muli z tą nagrywarką, to dlatego. Jest taki headball na tableta. Nie, jeśli w fazie playoffu, to jest po jednym meczu w playoff. Ale w Lidze Mistrzów będzie remis, to gra się do tak zwanego złotego gola. Czyli kto pierwszy strzeli, ten mistrz. No może nie mistrz, ale ten przechodzi dalej. I nie trafię. A ja sobie mam w planie poinstalować nowe gry. No i niestety muszę to usuwać parę dobrych gier. No patrzcie, wygrałem 1000 kolejny. Mam 32 osiągnięcia, nie mam tylko niepokonany. Wygrali turniej bez straty gola, no to jest jak dla mnie niemożliwe. Wieloosobowe. Zagraj 100 meczy gry wieloosobowej, to też nie lubię. Zbierasz pucharów, no to jest możliwe. I dzielone zwycięstwo, no to ja nie udostępniam. A ludzików mam 47 do 90. No, patrzcie, ile mam już medalików. Brazylia, moje ludki. Chorwacja, moje ludki.
Meksyk, Kamerun, Hiszpania, Holandia, Chile, Australia, Kolumbia, Grecja, Japonia, Wybrzeże Kości Słoniowej, też panuje krajami, Urugwaj, Suarezów jest Czech, Kostaryka, Anglia, Włochy, <laughs> czyli Anglia i Włochy mistrzowie odpadania, Szwajcaria, Ekwador, Francja, Honduras, Argentyna, czyli finalista, Bośnia i Hercegowina, Iran, Nigeria, Niemcy, czyli zwycięzcy, Portugalia, czyli Ronaldo, Ghana, USA, Chuck Norris jest i Belgia. Algeria, czyli prawie pokonali Niemców, Rosja, macie Teddy Bear i Putin. I Korea, psy, Gangnam Style, tu. Wykres. No macie 56 zł, 8 srebrnych, 7 takich, takich. No. To z tego Puppet Soccera tyle. Drugi Puppet Soccer. Ten jest z Ligi Mistrzów 2013-14. Tutaj są dwa mecze. W fazie grupowej zamiast 9 punktów można zdobyć 18. A w dwumeczu można pierwszy mecz wygrać 10-0 i się nie zakwalifikować do następnej fazy, bo można przegrać w drugim 11-0. Coś zamuliło. To próbujemy jeszcze raz. Jak nie zadziała, no to trudno. Na ekran brudny mam. Niby <clears throat> powinno działać, ale nie wiem. Ładu, ładu. Działa. Też już ktoś sobie grał. 14-14, super.
O, nie wbił mi bramkę. No i tak to wygląda. Nie będę wam prezentował więcej meczy. Po co? A jeszcze dodam, że gra jest darmowa, bo nie wiem, czy o tym wspominałem. Czy wspominałem, że zakwalifikuję do topowych i darmowych, ale to mogło oznaczać cokolwiek. Tych bardziej gabarytowych gier typu Real Football oceniał nie będę, no chyba że kartę pamięci sobie kupię. Albo nowego tableta. Albo telefon. To drugie prędzej. Co nie oznacza, że ten telefon będzie na tyle odpowiedni, żeby szły na nim takie gry jak Real Football. Pierdek. Mam jeszcze dwa pomysły na filmiki. One już nie będą bezpośrednio do Androida. No dobra. To by było na tyle. To już jest 15. recenzja albo trzecie topowe i darmowe. To był Androidek, który was żegna. Pa, pa.